Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Agnieszka Piwek, radca prawny.
Dzień dobry Państwu.
Pani mecenas, od nowego roku sporo zmian mamy i tak na przykład mamy zmianę w e-doręczeniach. Proszę powiedzieć, jakie to są zmiany, co oznacza w praktyce to, że ta zmiana już weszła w życie.
Tak, to są dosyć istotne i ważne dla nas zmiany. Może zacznę od tego, że e-doręczenia, czyli same doręczenia elektroniczne, tak naprawdę obowiązują od stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, natomiast większość z nas w praktyce pewnie nie miała jeszcze możliwości zapoznania się z tym, dlatego że do końca ubiegłego roku, do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, komunikując się elektronicznie z administracją publiczną, bo tu przede wszystkim chodzi o załatwianie spraw w urzędzie czy w urzędzie skarbowym, mogliśmy dotychczas korzystać z, taka, z takiego kanału komunikacji skrzynki ePUAP. Natomiast aktualnie, jeżeli będziemy chcieli tą formę takiej komunikacji zdalnej, elektronicznej, to pozostanie nam właśnie tylko możliwość korzystania z e-doręczeń. Jedynie tylko powiem, że sama ta usługa i samo to wejście tak naprawdę w ten system e-doręczeń nie jest skomplikowane. Sama usługa założenia takiego adresu, który jest potrzebny, żeby korzystać tak naprawdę z e-doręczeń, jest bezpłatna i jest bardzo prosta, wręcz intuicyjna i tutaj więcej informacji możecie Państwo uzyskać chociażby w aplikacji mObywatel czy na stronach rządowych gov kropka p l.
A czy można się również z urzędem skontaktować, żeby pracownik pokierował, jak założyć skrzynkę e-doręczeń?
Tak. No w większości urzędów, jak są też telefony takie do obsługi tutaj nas, klientów, czy nas obywateli, to też jeżeli zapytamy się, jeżeli mamy jakąś wątpliwość, to na pewno nas czy odeślą do osoby, która w urzędzie tym się zajmuje, ewentualnie do jakiejś ogólnej informacji. W związku z tym no tutaj wydaje się, że nie powinno być to mega skomplikowane, jeżeli chodzi o wejście w ten system. W związku z czym, no i możemy też oczywiście tutaj, jeżeli byśmy się zdecydowali na korzystanie z tej formy komunikacji, to również wszystkie sprawy związane z, chociażby z założeniem tego adresu dla doręczeń, tutaj skorzystać, wykorzystać dotychczas profil zaufany, z którego korzystaliśmy, załatwiając wiele spraw w urzędach.
Czy to korzystanie z e-doręczeń jest obowiązkowe dla każdego?
To nie, to sytuacja wygląda następująco. Jeżeli chodzi o osoby fizyczne, tak zwanego zwykłego Kowalskiego, to nie ma obowiązku, czyli to jest dobrowolne i Ja jako Kowalski decyduję, czy chcę wybrać tą formę komunikacji z urzędem, czy nie. Ta forma komunikacji jest na pewno obowiązkowa dla urzędów, które między sobą się komunikują, czyli w przypadku urzędów administracji publicznej, rządowej, samorządowej, jeżeli, nie wiem, ministerstwo wysyła do jakiegoś urzędu pracy czy do jakiegoś urzędu miasta korespondencję, to to jest właściwy taki kanał do komunikacji. Również jeżeli chodzi o przedsiębiorców, to tutaj musimy mieć świadomość tego, że przedsiębiorcy stopniowo są zobowiązani do korzystania z tej formy komunikacji. I tutaj tylko wskażę, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku już taki obowiązek został nałożony na część podmiotów, które rejestrują się w Krajowym Rejestrze Sądowym. Jeżeli chodzi o osoby, które prowadzą firmę na zasadzie wpisu do C I D G, czyli jednoosobowe działalności gospodarcze, to ten obowiązek komunikacji będzie dopiero obowiązkowy od pierwszego października dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Natomiast jeżeli chodzi o osoby prywatne, jest to na ten moment dobrowolne. Nie ma takiego obowiązku i nie jest to też jedyna forma komunikacji.
Pani mecenas, jeżeli łodzianin nie ma adresu dla e-doręczeń, to jak ma się komunikować z urzędem?
To jeżeli chodzi o, o nas, o, z naszego punktu widzenia, to przynajmniej na razie te przepisy, o których tutaj rozmawiamy, nie powodują aż takiej rewolucji, bo ja mam możliwość osobistego kontaktu z urzędem, mam możliwość pisemnego, czyli mogę chociażby za pośrednictwem Poczty Polskiej, prawda, wysłać do urzędu dokumenty czy jakiś tam wniosek, w zależności od tego, jaką sprawę załatwiam. Natomiast jeżeli sam urząd chciałby się z nami skontaktować, skomunikować, to tutaj z punktu widzenia urzędu, ponieważ, tak jak powiedziałam, ten system e-doręczeń jest obowiązkowy, natomiast jeżeli urząd ustali w takim centralnym bazie adresów elektronicznych, że my nie jesteśmy jeszcze wpisani, nie mamy tego adresu do e-doręczeń, to urząd będzie się z nami komunikował w formie takiej usługi publicznej, usługi hybrydowej nazywanej P U H. I to polega na tym, że urząd wysyła takie do-, dokumenty elektronicznie do Poczty Polskiej, która jest wyznaczonym operatorem, który ma drukować i doręczać nam taką korespondencję, i to Poczta Polska jest takim przekaźnikiem, czyli ona wydrukuje tą całą korespondencję i odbierzemy na poczcie albo listonosz nam dostarczy. Czyli z punktu widzenia obywatela Niewiele się tutaj zmienia, bo dostanie tą korespondencję no, listownie, na piśmie. No nie, nie będzie to taka sytuacja, że obywatel, który nie jest w tym systemie, miałby w jakikolwiek sposób, przynajmniej na ten moment, być no, z tego faktu ponosić jakieś negatywne konsekwencje.
A czy wiemy już, kiedy to będzie obowiązkowe? Do którego roku obowiązek założenia tej poczty e-doręczeń?
Na ten moment, jeżeli chodzi o takich zwykłych Kowalskich, zwykłych obywateli, którzy swoje prywatne sprawy załatwiają, to nie, nie wiadomo. Być może to się zmieni w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym roku, dlatego że do tego czasu, do października mają również w ten system wejść sądy, prokuratura i komornicy, czyli tak naprawdę będziemy wtedy mogli e, chyba całościowo, tak wydaje się, komunikować nie tylko z organami administracji publicznej, ale również z sądami. Ja powiem, że na ten moment w sądzie, jeżeli załatwiamy czy sprawy cywilne, czy sprawy karne, no to załatwiamy w sposób tradycyjny, no poza takimi przypadkami, gdzie są odpowiednie takie systemy, prawda, w sądach przewidziane na przykład dla tutaj postępowania upominawczego takiego elektronicznego, gdzie jest e-sąd, to tak naprawdę na ten moment, jak mówimy na przykład o procedurze cywilnej, to mówimy o takim tradycyjnym, prawda, wysyłaniu korespondencji i odbieraniu korespondencji z sądu, jeżeli chodzi o zwykłego Kowalskiego.
Kolejną zmianą od pierwszego stycznia są wyższe kary za wykroczenie i przestępstwa skarbowe. Z jakiego powodu?
Jest to niewątpliwie powiązane i uzależnione od zmiany minimalnego wynagrodzenia za pracę. Jedynie tylko przypomnę, że od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku wzrosło to wynagrodzenie do kwoty cztery tysiące osiemset sześć złotych i to spowodowało wzrost wysokości grzywien. Ja tylko tutaj przypomnę Państwu, że te grzywny są wymierzane w stawkach dziennych, natomiast już jak sam sposób wyliczenia, do samego sposobu wyliczenia bierzemy minimalne wynagrodzenie i to jest od jednej trzydziestej minimalnego wynagrodzenia do czterystukrotności. I to stąd właśnie wysokość minimalnego wynagrodzenia ma wpływ na wysokość grzywny.
Jakieś przykładowe kary, które możemy otrzymać?
Oj tak, no to tutaj jeżeli byśmy odnieśli to do wzrostu tego minimalnego wynagrodzenia, to jeżeli byśmy spotkali się z takimi grzywnami za przestępstwo skarbowe, to może być nawet kwota ponad czterdziestu sześciu tysięcy złotych, natomiast w takich ewidentnie takich bardzo no, ciężkich i sprawach i takich, bym powiedziała, mocno wysokogatunkowo poważnych, to te grzywny mogą również sięgać po, e, kwot milionowych ponad sześćdziesięciu milionów dziewięciu złotych. E, natomiast jeszcze tylko Państwu może zwrócę uwagę na jedną rzecz, ponieważ my mówimy tutaj o tych wyższych karach za wykroczenie i przestępstwa skarbowe, to powiem tylko tyle, że jest jeszcze dosyć istotna zmiana i chyba też jest na czasie, biorąc pod uwagę zagrożenie pożarowe, to zostały zaostrzone kary od stycznia.
Jakiego rzędu to są kary za spowodowanie pożaru?
Tak, to tutaj podwyższono tą maksymalną grzywnę z pięciu tysięcy do trzydziestu tysięcy, zaś sam mandat z pięciuset złotych do pięciu tysięcy złotych, a jedynie tylko wskażę Państwu, że chodzi tutaj o zmianę przepisu artykułu osiemdziesiąt dwa Kodeksu Wykroczeń i tutaj, no, żebyście Państwo mieli świadomość, za co są te podwyższone kary, to w tym przepisie między innymi znajdziemy tutaj wykroczenia dotyczące chociażby niezapewnienia warunków ochrony przeciwpożarowej obiektu lub terenu, czy rozniecanie ognia, chociażby poza miejscem wyznaczenia, wyznaczonym do tego celu, czy też wypalanie traw, słomy na polach niezgodnie z przepisami. Więc tutaj miejmy świadomość tego, że w przypadku po prostu no, naruszenia przepisów, czy jeżeli będziemy mieli do czynienia z tego typu wykroczeniami, no tutaj kary są dosyć znaczne, bo nawet do trzydziestu tysięcy złotych.
A co z takim Kowalskim z ulicy Przędzalnianej, który kładzie się spać z papierosem i zaczyna palić się pościel, wybucha pożar w kamienicy? Co wtedy? Też kara?
No tutaj, jeżeli to byłoby uznane, że jest to wykroczenie, no to możemy, jest ewentualnie czynności mogące spowodować pożar. Jest taka możliwość, że możemy ponieść za to odpowiedzialność. No tutaj w każdym wypadku no to trzeba sprawę oceniać indywidualnie. Natomiast no, w pewnych sytuacjach nie możemy wykluczyć, że poza takimi szkodami, które ewidentnie my poniesiemy, może być również taka odpowiedzialność za wykroczenia.
Bardzo dziękuję. Gościem Radia Parada była Agnieszka Piwek, radca prawny.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.